Szanowni Państwo, wolność słowa to podstawa każdego systemu demokratycznego. Ja mam wrażenie, że na tej sali są ludzie, którzy by chcieli naruszyć fundamenty demokracji, właśnie naruszając wolność słowa, w tym wypadku wolność słowa w internecie. Część z Państwa na tej sali bardzo by chciała, żeby w jakiś cudowny sposób Komisja Europejska lub inne instytucje unijne działały w taki oświecony sposób i prewencyjnie pewnych treści zakazywały. Któż miałby o tym decydować, szanowni państwo? Urzędnicy z Komisji Europejskiej, państwo po lewej stronie chcieliby o tym decydować? Właśnie nie. To ma być wolność słowa, czyli krótko mówiąc wolność wypowiedzi w różnych warunkach. Jeżeli chcecie walczyć z dezinformacją, to skupmy się na działaniach edukacyjnych. Pokażmy, w jaki sposób należy z nią walczyć, jak tłumaczyć fake newsy, które się pojawiają. Ale nie idźcie instrumentami cenzury, którą niestety bardzo dobrze znamy z czasów komunistycznych w Polsce. Pana komisarza natomiast bym bardzo poprosił, żeby udzielił odpowiedzi na te działania, które podejmowała poprzednia komisja wobec Platformy X, bo do tej pory nie otrzymałem odpowiedzi w tej sprawie. Dziękuję bardzo.